HalfLife'a. Na początku chcę się odnieść do mojej pierwszej kolaboracji. Niestety kolaboracja nie przeszła nam przez myśl tak, jakbyśmy chcieli i, i zdecydowałem, że nie będę się starał o tą kolaborację i będę nagrywał raczej sam. Ech, pamiętajcie, pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz hashtag Gordon Freeman, jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał. W tym czasie ja przechodzę do materiału.
Launcher's laser guide to steer your rocket
Ech, z tego, o ile dobrze pamiętam, to atakowała nas chyba kanionerka? Ojoj. Oj. Ojoj. To niedobrze. Trafiłem! Dobra. Trzeba optymistycznie podejść do sprawy. Ała. Ciekawe to będzie. Nie. Ojoj.
Freeman, ammo!
Oj. Trochę za dużo tej amunicji, wiesz, kolego? Dobra, próbujemy trafić kanionerkę. Ojoj. Chyba znowu trafiłem. Wiecie co? E, zapiszę sobie po, o, oczywiście postęp. W razie czego... Nie no, oj. Oj, pamo. I wejdziemy do domu, do domu. Strasznie dużo e, trzeba tej kanionierki używać, żeby w końcu się złamał. Żeby się złamał. O, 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 o.
Take some ammo!
Oj! Przepraszam! Przepraszam, że zabiłem. Nie! Oj, oj. Amunicji nie mam. A... E, o, telepatia widzę. Trafiłem? Again. Przecież uważam ciągle. Daj, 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 daj ammo. Ała. Ja mam tylko...
If I
Jak ja mam cię przeło... E, osłonić, jak ja amunicji sam nie mam.
Watch out!
Ała. Ała. Daj, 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 daj.
Here, patch yourself up.
Daj to. O, kolego!
Take this med kit.
Ten chapter będzie dla mnie nieco denerwujący.
Teraz! Trafiłem! Pójdzie? Poszło z piachem! Let's go! Dobra. Ech. Co się stało? Czemu to?
Get going, Doctor Freeman. We know Eli Vance is depending on you.
Good luck in Nova Prospekt, Doctor Freeman.
Czemu wy tak nagle załamani jesteście, jakbym se... A dobra. A to jedziemy. A to jedziemy! Gordon Freeman dalej jedzie. Albo przynajmniej próbuje jechać. Ech. Ojej. O, o, dobra. Działa, ała, wszystko dobrze. Chyba, yy, nie wiem czy... O! Fajnie, że dostaję dodatkowe P. Przyda się przynajmniej. Yy, od, odnośnie, od, dalej mówiąc o tej kolaboracji. Yy, no, mieliśmy taki pomysł yy, skontaktować się z takim innym youtuberem, też moim kolegą, ale niestety, niestety nam ta kolaboracja nie wyszła nam, tak jakbyśmy to chcieli. I chciałbym przeprosić jednego kolegę, że tak, że o nim tak trochę źle też powiedziałem, bo to yy, mm, generalnie niestety, niestety nie powiodło. Na, nasz, na moje nieszczęście niestety kolaboracja nie powiodła się zgodnie z tak jak my byśmy obaj tego chcieli. Wyszło nam niestety słabo kolaboracja. Tak. I po prostu stwierdzam, że lepiej będzie to nagrywać, że lepiej będzie to nagrywać chyba samemu. O, wow, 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 kole, koledzy, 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 koledzy. Aha, ja już mam tylko... Oj, nie, nie, proszę, nie. Nie! Ludzie, ludzie, ludzie! Humans, o. O, zostawili mnie.
Mam niestety. Hmm. Dobra, spinamy się po górze. E, dobra, wchodzimy na ten dźwig, czy co to tam jest? O, o, niewidzialna postać, rozumiem. O, musiałem się. Trafisz, trafisz. Jest! Dobra, za pierwszym razem. Będzie ktoś tu. Dobra, wiecie co, ja chyba jednak jestem ułomny. Yy. Niestety, nie, nie wyszło nam kompletnie ta kolab. Ale już po prostu, dobra, zajmiemy się może dzisiejszym odcinkiem. Naprawdę nie chce mi się ciągle o tym odcinku gadać. No nie no! Chwycę? Nie. Oj, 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 pojeździe, pojeździe, pojeździe! Nie będzie miło. Czekajcie, mam pomysł. O! Fuck. O, dobra. Dobra, to ja może zacznę jednak po zwykłego pistoletu maszynowego.
Ta, no to chyba jednak rzeczywiście nie należy jakoś super do inteligentnych. Co jeszcze chcę zrobić? A odnośnie to. Oj, oj. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Ha. No nie no, nie mogę trafić. Jest. Za pierwszym razem, oczywiście. Tylko trzeba uważać, bo do mnie strzelają. Dobra. Dobra, ja mam pomysł, co zrobimy. Jedziemy stamtąd z y, autem. Dosłownie z auta. Ale byłoby blisko i bym wysadził. Hmm. Dobra, tutaj jest, rozumiem, przy, yy, bardzo mi się przyda życie i zapiszemy sobie w tą grę jeszcze. E, sprawdź, e, pozwólcie, że coś sprawdzę. Hmm. O! Dobra, jechaliśmy z buta. I teraz z buta wjeżdżam. Tak dosłownie. Oj, oj, aha! Nie! Nie robisz nic przeciwko mnie! Nie, Jezu, ale obróciło ładnie. Ale ładnie mnie obróciło tak swoją drogą. Kurde! Mi się gra wyłącza czasami. Mam problemy. Ojej. Mam inny pomysł. Działko! Pora byś się spra... Dobra.
Dobra, jedziesz. Jeszcze coś, ale... I na full speed. Nie, full speedzie. Dobra. O, ale mną obróciło mocno. Ale mną mata. Oj, czy to będą... Nie, proszę, nie, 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 nie. Won! Nie. Nie! O, całe szczęście. Nie. Kurde. Przylepiła się. To jedna. O. O nie, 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 nie! Ale byłoby blisko, gdyby mnie granat jeszcze wysadził. Ała. No, co jest? Aha. Trudno, i tak w sumie zabiłem, ale... Dobra, wiecie co, może ja pójdę z karabinem? Na wszelki wypadek. Co jest? Widzę, widzę. Przepraszam, możesz głośniej, bo nie... O. Słyszę. Dobra, operacja terrorystyczna udana? Na zwykłych ludziach. Znowu sobie jadę sam i nie mam nikogo. Czy to normalne? A, tak, przecież HalfLife to jednoosobowa. Ja paczka. Wiecie nie? Pięknie. W tym stanie se też zapiszę.
Dobra, bym już się zapadł. Klasycznie. O. No dobra. Hmm. Mogę tu kogoś z kombajnu trafić? Zabiłem! Nie, dobra. Kogoś metalowym prętem zabiłem. <laughs> Usmażyłem go. I niestety e, jutro jest szkoła i jeżeli ktoś, e, kto też tutaj nagrywa na YouTube i będzie chciał zrobić ze mną kolaborację jakąś, to poprosiłbym, mm, mm, niech się odezwie w komentarzach. Nie, mm, choć zwykle raczej nie będę się zgadzał na kolaborację. Ale to jest taka jeszcze do pomyślenia, mam jeszcze trochę do pomyślenia. Mm. To jest bariera? Mogę tu... Oj, oj, I stuck, I'm stuck! I'm stuck. Utknąłem! Co się dzieje? Dobra. Dobra. E, e, a, dobra. E, nie! Nach! Nach! Czy ja serio... Pomocy! Ojej, samochód. Dobra, to jest kombinat. Chodź tu! Gdzie ty jesteś? Dobra, może do inteligentnej to ja nie należę. Chodź! Chodź! Ojej! O, dobra. To nie tak miało... To nie tak wszystko miało wyglądać. Eee, co ja zrobiłem? Co zrobiłem? Moje auto. Dobra, miało... miało... Obejdę. W miarę systemu.
Cześć, skąd? Skąd ty niby strzelasz, kolego? A, dobra. Dobra, mamy poważny problem. Mój samochód utknął. Ja nie, ja nie żartuję. Dosłownie. Zobaczcie. Mój nie, auto... Ja. Możesz się... Dobra, wiecie co? Zrobię coś. Ja... Eee... Czekajcie, spróbujemy. Spróbujemy jakoś wyjechać tak o do przodu troszkę. I teraz wypchać to. O, o, o! To jest coś jest już. O, no, no, nie! Nie! Mój samochód. Nie, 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 proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. O, dobra. O, dobra, tak już się da radę. Nie no, kurde, naprawdę do najinteligentniejszych nie należę. Chyba. Dobra. Ała. Dobra, po części chyba troszkę mi się udało. To P C. Uratowałem troszkę samochód. Może trochę. Nie wiem jak bardzo. Tylko spokojnie sobie poradzić zawsze, prawda? Dobra. O, dobra. No, no, no. Jest! Uratowałem swój samochód. Dobra. Dzień dobry. Słyszę.
Yy. Mogę już odtworzyć. Ała, dostaję. Ała. Leć. Leć! Na koniec świata i jeszcze dalej. Ale toaleta obskurna. Dziękuję. Eee... Dobra, teraz muszę w to. Teraz musimy jakoś to wyłączyć. Tylko... A, dobra, chyba już wiem nawet jak. Dara! Idź mi stąd, do widzenia. U, chyba nieźle złamałeś. Tu już nie powinno być tarczy. O, nie ma. Nie, że... Dobra, teraz idziemy. Jedziemy. Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Dobra, jedziemy, jedziemy. E, dobra, bo ja nic nie widzę. Halo, pomo... O. Sy. O, siema. Siema! Ała, strzelają do mnie. Dobra, tu bym zakończył ten odcinek. Ech, zapiszemy tylko sobie. Ja sobie jeszcze tylko chcę zapisać. Także, ech, tak, dziękuję, że ze mną byliście. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i przepraszam mojego kolegę. Je, mojego jednego kolegę. Ach. Widzimy się w następnym odcinku.